Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniar!
Siemaneczko. Wyprowadzka. Wyprowadzka. Widać, że już pocięte. A ja zabieram rusztowania. To znaczy, a ja ładuję rusztowania i wywozi nam to nowy inwestor. Kurwa, trochę tego tu jest. Uzbierało się. Po... Będziemy na budowie, to wam wszystko pokażę, co jest, jaki front robót. Kurde, ten zastrzał znowu będzie mi. Ten jest w miarę na wierzchu, to go wyciągnę. Zabieram trochę rusztowań ze dwie paczki. Stopy muszę wziąć. I blaty mi tam z przodu chyba nie wejdą. Może z paczka jakby weszła, to by było dobrze. Ten zastrzał tamten, kurde mi. Może paczka by weszła. Tam na tej budowie to już robiliśmy w tamtym roku posadzkę, podjazd, tynki w środku. Także nowa lokalizacja, kolejna, ale ta jakby stara. To jeszcze by zostały dwie paczki blatów i no to by przełożył i dwie paczki takie. A kurwa. Dwie paczki tych rusztowań sobie bym. Muszę widzieć burtę. No weszłyby, aby tam nie ten zastrzał, aby to było równiej poukładane, to bym to włożył, a tak to nie włożę.
Dobra, jeszcze stopy i zawiezie mi to. I jeden kursik rozładowany. No i słuchajcie, takie to jest, o, tak jak to widać. Całe tam pod dach trzeba zamurować. Tu pod tą kratownicę też. Tu musieliśmy wyciągnąć yy, jedną na zaprawę, żeby się z tamtą zrównać. Bo inwestor nie chciał tak głęboko kopać, yy, murować tak wysoko bloczków. Tak miało być. Tu jest narożnik, brygadzista wyciągnął, bo tam kleju mu zostało, a dzisiaj się rusztujemy, bo tam za tą kupą, za ładowarką, tą hałdą piasku tam murujemy, bo tu to się nie da dzisiaj murować, bo ten piasek, zresztą słychać to w mikrofonie, nie? No jest porażka, kurwa. To trzeba z rana czy coś ruszyć i to podmurować i zaraz słup zalać, bo to pierdolnie. Także tak to wygląda. Dobra, idziemy, idziemy tam. No i tu pewnie jeszcze ta ściana jest. Nie pewnie, tylko na pewno, bo już styropian jest zamówiony. Yy, dwunastka, nie, niefrezowana. Yy, I będziemy to ocieplać. Tą ścianę i pewnie szczyt w tym roku. No, teraz jesteśmy na warsztacie. I tutaj ustawiamy rusztowanie. Klinowe, nie Warszawę. Może Warszawę było lepiej ustawić, ale... O, luks, panie. Dobrze, że tylko z metra, a nie z pięciu. I nagrało się, nagrało. I tu wtedy właśnie przed chwilą była rozmowa, że szkoda, że tu właśnie bym musiał te leżnie, ale to już nie w tym roku. Na takie właśnie mniejsze budowy, bo to jest osiem na siedem. Coś takiego tutaj jest. I są takie leżnie metr pięćdziesiąt siedem i wtedy tu by kołek, by choinkę wstawił i by tu narożnik sobie tu metr pięćdziesiąt siedem, siedem i w sumie by dodało tam dwa czterdzieści osiem czy dwa pięćdziesiąt w osi i by tu wyrobił to. I by było, a tak to będziemy musieli ustawić jedno pięć i tu coś zostanie. No i trzeba będzie pewnie połączyć takimi blatami od Warszawy. Zrobi się. No tutaj przylepka. No ale to takie zastosowaliśmy łączniki do karton gipsu. Dobra, przejechać czy już tyle przeniesiecie? To jest piątek, praktycznie mamy fajrant. Co? Przy... Mogę się przejechać jeszcze? Yy, a knypka ktoś ma?
Tu nastawiałem tych palet, zanim mur poszedł. I no i teraz nie poszły te suporeksy i trzeba, no bo tu metr jest gdzieś dotąd i trzeba tą paletę gdzieś tam przenieść już na rusztowanie. E, tam bez noża to jest chuj nie robota. Może? I tu wtedy można jeszcze ustawić coś. O, rok czasu czekały, albo lepiej te suporeksy. No ale strasznie mokre. Dobra. Przestawiamy, ustawimy i to pewno będzie na dzisiaj finish. Dzisiaj kolejny czwartek. Tyle się zmieniło. Dwa piętra wyżej. Troszkę tutaj już zaczyna się ciasno robić, bo dzisiaj już dwa razy zaliczyłem pierdolnięcie w bindrę. No to jest luks, najgorzej to jest tam podtykać to ten skosik. I murarka, no. Nic się nie zmienia, cały czas to samo. sześćdziesiąt sześć. sześćdziesiąt sześć. Żeby tu nie pchać marnisza. To jest dobrze, dobra. pięćdziesiąt dziewięć. cztery centymetry. Brygadzista tam też już uzupełnia. Jak dobrze wychodzi, to wychodzi dobrze. No ale tu pianka i tak wszystko będziemy tynkować. To znaczy tą ścianę, tą ścianę, tą ścianę, to będzie ocieplone. To nie będzie ocieplone. No ma być taki warsztacik, no. Yy, pustaczki tu podawane, żeby... No bo tutaj nie wiedzie w żaden sposób. To raz. A dwa, to nie murujemy tego na razie. Kurwa, zapomniałem. cztery centymetry, to bym mógł mu zaznaczyć. A nie stać i pierdolić głupoty. Chuj, bo niech będzie z tego. cztery.
Cztery. Winkiel. Cztery. Teraz ja, moja kolej. Nie, no cztery centymetry. To znaczy to jest to mniejsze. To mi potrzebne. Bo mi schnie. W tym czasie sobie może ponosić. Dobra, włączę się później, jak tu będę utykał ten skosik. No i mamy ten skosik. Tu jest to ułatwione, że... że nie mam łaty akurat w tym momencie. A co, rusztujesz się wyżej?
No na tym ostatnim może.
No tak. Ty mi też będą jeszcze, ale dobra. Dobra, to na razie to muszę. Yy. Na czym ja skończyłem? A na tym, że mam ułatwione, bo nie ma łaty do ocinania. Tu żeby taki pustak dorzeźbić. Ten to jeszcze pół bidy, ale to no to na trzy razy trzeba przymierzać, zanim się klej posmaruje. Ogólnie skos wyszedł taki, że dobrze też ten skos wyszedł, bo jest <laughs> dwanaście tu z tej strony i dzięki temu mamy z jednego pustaka mamy bloczka, znaczy się mamy dwa skosy. Czyli co? Nie ma spadów. Bo pustaki drogie. Dobra. No i tutaj ten słup. Tu sobie tym dojadę jeszcze. A tu chyba zostawię, tylko tam mogę sobie wyciągnąć trochę ala narożnik. No akurat sześćdziesiąt. Dobra. Tylko muszę go przymierzyć. Jak to w ogóle wychodzi? No mogło być... Hmm, to by zrobił, bo tu by uciął centymetr i to by się cofło i by zlikwidował tą szparę. Ale czy to w ogóle warto? Nie warto. Piana... A kurwa cię Boziunia skarała, bo ci się nie chce. Ała. Ej, nie, nie pójdę, nie obetnę. Nie.
Kurwa, podtykanie pierdolone. Zrobi się. Wszystko się zrobi, tylko czasu trzeba. Tu musi być luz. Ten klej mi po prostu o, troszkę wyżej. Wtedy ten klej zostaje. Dobrze, że, że to nie zaprawa, bo to już w ogóle. Może na zaprawę nie trzeba takiej dokładności, pierdolniesz dzielnie kleju i chuj. A tu za dużo to już mu nie zrobię. To jedynie mogę do oka. Po to Bozia dała oczy, żeby robić na oko. Kurwa. Ile sięgam, to ogarniam, że to nie wisiało, ale tam już widzę, że nie wszystko. Dobra. Dobra, to tu mamy. Eee. Tu pewnie ten słup, żeby wrzucić to, to najlepiej to jakby dotąd było i tu później jak się zabetonuje, no to przemurować jedną, drugą. U majstra tak samo jest, nawet chyba o jednego wyżej. Dobra, trudno. To jeszcze mogę sobie podciągnąć. No i co, tutaj muszę... Muszę to wyżej jeszcze postawić, chociaż tu już bym... Nie no, jeszcze pociągnę tu. Nie, to jeden, jeden bloczek. A tu jeszcze sznurek można zapiąć i przemurować to, bo tam będzie do czego zapiąć. To muruję dalej.
A my produkowali w Ameryce. A my...
Słyszycie ten głos? <laughs> Wykastrowany chyba, kurwa, jest ten gościu.
Maszyna jak chuj. Maszyna jest.
No i mamy fajrant. Dzisiaj to pociągliśmy, bo mieliśmy tylko jedną warstwę na zaprawę postawioną, a resztę postawiliśmy tu z brygadzistą i z Kamilkiem, który ucieka. No na tą wysokość, jaką widzicie, tu jeszcze słup jest przyszalowany, a tu jest uszykowany, ale chuj tam, jutro też jest dzień. Jedziemy do domu, widzimy się jutro. Sobota jedenasta, koło południa. Słupy mamy tutaj zalane po tej stronie. Ja biorę pas, idziemy tam. Budowa numer dwa, czterdzieści metrów dalej. To troszkę jest lepiej, bo mamy od środka, możemy sobie podać materiał. A tam od zewnątrz, no. Ale to i tak dobrze, lepiej niż od środka go ręcznie wciągać.
Podwyższyliśmy się. Brygadzist też tam narożnik wali. A muszę albo tutaj ten narożnik dać, albo tu. Kamil jeszcze nie ma przezwiska. Trzeba mu coś wymyśleć. Na razie jest Kamilek. Coś ty żeś odjebał. Kamilek coś żeś odjebał, kurde, szuka kobiety. dziewięć cztery rocznik. Bez nałogów. Na pakiernie chodzi, mało mu jest... Mało mu jest jeszcze budowy. To chodzi... Co?
Będzie ten? Dziewczyny, pomóżcie Kamilowi przestać walić konia, tak?
Nie wiem, czy to było słychać.
Możesz powtórzyć.
Brygadzista mówił. Jak to było? Dziewczyny, pomóżcie Kamilowi walić konia? Aha. A, dziewczyny, pomóżcie przestać walić konia. A, no tak. Dobra, kurwa, głupoty głupotami trzeba się brać. A coś czuję, że za dużo to dzisiaj tu nie zrobimy już. Co, dwunasta godzina, kończymy. Ładowarkę stąd zabrać. Zestaw młodego betoniarza wepchnąć pod wiatkę i spierdzielać do domu. Za dużo dzisiaj nie zrobiliśmy, ale takie znowu rzeczy organizacyjne są zrobione. Surowiec na podsypkę jest, tylko chyba za dużo będzie tego surowca. A tu to tak wygląda z zewnątrz. Jadę wywieźć te palety na kupę. I podjeździk z tamtego roku. To by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.